Znajdujemy się przed zamkiem w Mykenach. Jest to zamek zbudowany w XV wieku przed naszą erą. Za nami widać wejście, gdzie jest herb pokazujący dwie lwice wspinające się na kolumnę. Zamek został założony przez Perseusza, ale jego świetność przypada na rządy króla Agamemnona, który wywarł dużą cięcie. Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Co sobie pomyśleliście, kiedy zobaczyliście to wideo? Że mamy z powrotem głupie lato, że mam cały rok może głupie lato, a ja się przefarbowałam na platyn blond. Nic z tych rzeczy, moi drodzy. To było wideo robione 6 lat temu w zamku Mykines. Już wtedy chciałam zostać youtuberem. Niestety nie wyszło mi. No ale widzicie, nic w przyrodzie nie ginie i teraz mi się to wideo przydało, żeby Wam opowiedzieć ciekawostki o wojnie trojańskiej. Nie bójcie się, nie będzie nudno. Będzie dużo krwi, zdrady i seksu. Zostańcie ze mną. Moi drodzy, według definicji mitologia to jest zbiór podań i legend. Nic bardziej mylnego. Mit w starogrece to słowo oznacza fakt. To były fakty historyczne. Te rzeczy się naprawdę działy. Ci ludzie naprawdę istnieli. Oczywiście wszystko jest bardzo przekolorowane po to, aby dodać ludziom i zdarzeniom boskości. Jak wyglądała Grecja za czasów wojny trojańskiej? Ja tutaj zrobiłam taki screen, jak wojska króla Menelosa wchodzą do Mykines. Widzimy, że wkoło jest morze. Mykines jest taką fortecą. Dzisiaj zobaczcie, w promieniu kilku kilometrów, kilkunastu kilometrów mogłabym powiedzieć, nie ma najmniejszego śladu morza. Po prostu globalne ocieplenie zrobiło swoje, no jak w to nie wierzyć, prawda? A teraz weźmy pod uwagę piękną Helenę. Ona była uważana za najpiękniejszą kobietę jej czasów. O jej rękę były organizowane turnieje rycerskie. W ostateczności zdecydowano się ją wydać za króla Menelosa, a on nie był takim pierwszym, lepszym obszczymurkiem. To była szycha wtedy, to był król Spartów, Sparty. No a Spartanie wtedy by naprawdę byli siłą, taką konkretną siłą.
I wyobraźcie sobie, że Helena, ona wcale nie była dziwką, to była dobra kobieta, ona po prostu padła ofiarą dealu bogów. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jest weselisko na Olimpie, wszyscy bogowie zostali zaproszeni, oprócz bogini Eris. Ona, jak się o tym dowiedziała, to wpadła w szał, w ogóle była taka trochę stuknięta i wzięła to swoje złote jabłko i tak cisnęła tym jabłkiem w tych bogów, a to oznaczało, że jabłko jest przeznaczone dla najpiękniejszej bogini. I w takim razie kto jest tą najpiękniejszą boginią? Oczywiście od stołu stanęła Afrodyta, Atena i Ira. I miała rozstrzygnąć, która z nich jest najpiękniejsza. No to wzięli Parysa, nie wiem, jak się znalazł w tej imprezie, no ale w każdym razie był. I on jako krytyk miał rozstrzygnąć, która z tych pań jest najpiękniejsza. No oczywiście chciała wygrać Afrodyta i powiedziała Parysowi tak: Parysie, daj mi to jabłuszko, a ja ci zaskarbię miłość najpiękniejszej kobiety świata, królowej Sparty, Heleny. Więc Parys, niewiele myśląc, oddał jej to jabłko. No i w momencie, kiedy przyjechał do Sparty, Helena go zobaczyła, no i oczywiście od razu się zakochała, od razu wielka miłość, dała mężowi po rogach i poszła w długą za Parysem. Widzicie, to nie było tak, że ona tego chciała, ona po prostu padła ofiarą bogów, więc jak się wam kiedykolwiek zdarzy jakiś skok w bok, wiecie, jak się wytłumaczyć, prawda? No, ale co się stało z piękną Heleną po wojnie trojańskiej, zapytacie? No, Homer opisuje w Odysei taką sytuację, kiedy Odyseusz przyjechał do Sparty. To już było kilka ładnych lat po wojnie trojańskiej. No i kogo tam zobaczył w pałacu? No Helenę. Jakby się nigdy nic nie stało. Z mężusiem się tam miziała i tak dalej. I w ogóle Helena to ona się cały czas w pierś waliła, mea culpa, jaka ja byłam głupia, że ja poszłam za tym Parysem, ja mam takiego zajebistego męża przy sobie, a ja za takim Parysem poszłam jak ta głupia w długą. I ponoć żyli do końca życia w bardzo zgodnym i szczęśliwym związku. Umarli razem i razem sobie umarli. Jest jeszcze jedno podanie, że po śmierci Menelosa, synowie Menelosa, bo on ich tam miał z innymi panienkami, wygonili Eleni ze Sparty i trafiła Eleni na Rodos, gdzie się tam zaprzyjaźniła z królową Rodosu. No ale królowa nie za bardzo była jej przychylna, dlatego że jej mąż zginął w wojnie trojańskiej i po prostu stwierdziła, że Helena teraz jej za to zapłaci. No i przysłała jej trzy służące, które miały za zadanie ją otruć, no i niestety tak się stało.
Moi drodzy, Achilles. Achilles był takim jurnym młodzieńcem. On mieszkał na terenach dzisiejszej Tesalii, niedaleko miasta Farsala. Wiem to z pewnego źródła, dlatego że mój mąż pochodzi, rodzina mojego męża pochodzi właśnie z Farsala, z tej miejscowości. I do tej pory znajdują się ruiny zamku Achillesa. Achilles był takim bardzo jurnym młodzieńcem, który zaliczał panienki dookoła. I nie ważne, czy to była księżniczka, czy to była chłopka. Co ładniejsza, to ją tam sobie poobracał. Niekoniecznie dookoła palca. I dlatego mój mąż mówi, że on jest potomkiem Achillesa. Ja mu na to odpowiadam, mój mąż jest takim bojączkiem. I ja mu na to odpowiadam, mówię: kochanie, ty zapomnij o tym, że ty jesteś potomkiem Achillesa. Twoja pra, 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 pra babcia musiała być albo bardzo brzydka, albo bardzo waleczna, bo ty w ogóle nie wyglądasz na potomka Achillesa. No, Achilles niestety zginął w bitwie pod Troją i właśnie w ten sposób, ale nie chodziło o piętę jako piętę, ten spód pięty, tylko o żyłę, tętnicę w zasadzie, która jest tak u góry pięty. On dostał w to miejsce i po prostu się wykrwawił na śmierć. Moi drodzy, w filmie Troja król Agamemnonas ginie z ręki kapłanki. Tutaj twórcy filmu trochę pofantazjowali. Wprawdzie król zginął z ręki kobiety, ale była to jego własna żona, Klidomistra. Siostra wspomnianej wcześniej Heleny, ponoć równie piękna, ale niestety dużo gorszy charakter miała. Ona to była dziwka po prostu. W momencie, kiedy król walczył w Troi, ona przygruchała sobie nowego kochanka. Tym kochankiem był Agistos. I nie za bardzo czekała na powrót męża. Kiedy okazało się jednak, że ten mąż wrócił z wojny, no to postanowiła się pozbyć tyrana. I teraz jest kilka podań, jak to zrobiła. Jedno, że podała mu wino, w którym była trucizna. Drugie, że podała mu bluzę, która była nasiąknięta trucizną. A trzecie, że jej kochanek uciął głowę jej mężowi, ale w to bym nie wierzyła, dlatego że pod koniec XIX wieku, właśnie z tego grobowca, który Wam zaraz tutaj pokażę, wydobyto 19 mumii i w tym była mumia króla Agamemnona. I archeolog, który prowadził wykopaliska, jak zobaczył mumię króla, po prostu zdjął maskę, złotą maskę z mumii królewskiej i w jednej sekundzie widział twarz króla, ale ona się rozsypała w pył i w piach.
Co za gamon, dlaczego on nie uważał, byśmy zobaczyli, jak on naprawdę wyglądał. W Muzeum Akropolu zachowała się maska króla Agamemnona, którą można do tej pory zobaczyć sobie. Moi drodzy, prowadzę kanał jeden miesiąc i przez ten jeden miesiąc mam 111 subskrypcji, z czego jestem bardzo, bardzo, bardzo dumna, za co Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję z całego serca. Bardzo się cieszę, że mam taką fajną widownię i będę dla Was robić coraz ciekawsze filmiki. Także subskrybujcie. Moi drodzy, odpaliłam też Instagram i postanowiłam, że przed każdym filmikiem będę zamieszczać na Instagramie zdjęcie, czego będzie dotyczyć. Taki mały spoiler, czyli jeśli jesteście ciekawi, no to macie link w opisie do mojego Instagramu i będziecie mogli wcześniej się domyślić, czy będzie Was temat interesował, czy temat Was nie będzie interesował. Jak Wam się podobał film Troja? Mi się podobał. Mimo że był troszeczkę przesadzony i przekolorowany, ale fajny. A jak się Wam podobał mój filmek? Napiszcie w komentarzu. Ode mnie to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Buziaki z Aten. Pa, pa!